Aha, całym sobą.
Doświadczasz sobą. I to jest czas. I możesz przeglądać sobie tak i tak. Możesz tu trochę dalej przewinąć, a co tutaj będzie? Aha, z powrotem, z powrotem i tu. Naprawdę, czas. Czasem możesz manipulować do przodu, do tyłu, w górę, w dół, w bok, w lewo, w prawo. W jakimkolwiek kierunku chcesz. Możesz robić z nim cokolwiek ci się tylko podoba. Oczywiście my tutaj, przynajmniej nam się wydaje, że nie potrafimy tego robić. To znaczy nasz intelekt uważa, że nie potrafi swobodnie poruszać się w czasie, prawda? Podobnie jest z przestrzenią. Przestrzeń nie istnieje. Nie ma przestrzeni, nie ma czasu. One istnieją jako twory umysłu. Jeżeli są tworami umysłu, jeżeli to jest twój twór, ty to stworzyłeś, ty to stworzyłeś, ja to stworzyłem, to cóż to za problem? Mogę robić z tym, co chcę. Mogę... I na tym między innymi polega tak zwana podróż w czasie. Podróż w czasie polega na tym, że przeskakujesz z miejsca na miejsce. Ja kiedyś, będąc w ayahuasce, jeszcze nie do końca rozumiałem czas, będąc w stanie ayahuaski, będąc w stanie pod wpływem ayahuaski. <laughs> Postanowiłem go zbadać. Wtedy jest dużo łatwiej, będąc w takim stanie. No i co zobaczyłem? Zobaczyłem obraz, który mi wszystko wyjaśnił w, w mikrosekundzie. Zobaczyłem przestrzeń, która jest bezmierna. I to był czas. Ja, ja, ja byłem tą przestrzenią, jak gdyby. I ja jednocześnie obserwowałem tą przestrzeń. I w tej przestrzeni był taki pędzel i tak rysował taką linię. I to był czas liniowy. I ja, jak chciałem, mogłem wskoczyć w tą linię i wtedy doświadczałem właśnie takiego czasu, jak my tutaj mamy. Ale mogłem też wyskoczyć w dowolnym punkcie i wskoczyć w innym. Czy w przodzie, czy, czy w tyle. To było takie ciekawe, graficzne e, wyjaśnienie pojęcia czasu, e, który mój umysł stworzył, żebym sobie pooglądał. Czas jest tworem umysłu. Można nim swobodnie manipulować, podobnie jak przestrzenią. Z tym, że ja w tej chwili, tak jak jestem tu, ja, czyli to ciało i ten umysł, nie wiem, jak to zrobić. Wiem, że tak jest, ale nie wiem, jak to zrobić. Nie nauczyłem się jeszcze tego.
A czy są istoty, które, istoty, które potrafiłyby powiedzieć na przykład, że za, dajmy na to, trzy godziny dziesięć sekund robisz to i to na przykład? W sensie, czy to już wszystko jest całkowicie ustalone?
Potrafią powiedzieć bardzo dokładnie tak. Dlatego, że um, Ja już wszystko zrobiłem. Ja już wszystko zrobiłem. Tak samo jak ja już wszystko, jeszcze mam wszystko do zrobienia. Czyli my mamy podzielone, że to, co zrobiłem, jest tam i już, i już minęło. A to, co zrobię, jest tam i dopiero będzie. Ale ja mogę przecież tak zrobić, odwrotnie, odwrócić to. A ja mogę to odwrócić tak, czy tak. Nie ma znaczenia. To zależy, jak ja sobie to stworzę, jak będę w tym podróżował. Dla tych, którzy jeszcze nie umieją swobodnie tak manipulować, tak się bawić czasem, bo są istoty, które tak potrafią robić, ale dla tych, na przykład dla mnie w tej chwili, którzy nie potrafią, to są maszyny, które to dla ciebie zrobią. Wchodzisz do maszyny, zamykają się drzwi, ty tam mówisz, o, rok dwa tysiące dwieście dwudziesty ósmy, trzynastego marca, szesnasta piętnaście, Chicago. Otwiera się, jesteś. Dosłownie, są takie maszyny. Albo mówisz Mars, a długość, szerokość geograficzna podajesz, naciskasz guzik, otwiera się, wychodzisz.
Gdzie są te maszyny? W Lidlu.
W całym wszechświecie.
To nie wyżej sześć dziewięćdziesiąt dziewięć.
Mo- może przerwę sobie zróbmy?
Zaraz Joachim skrzyneczkę wyciąga, masz, mam jeszcze jedną.
Zróbmy sobie przerwę, co?
Tak.
Jak ktoś chce do domu, to ja nie trzymam nikogo na siłę.
No, chyba będziemy się zbierać, no nie, tak, no chyba
No, no tak.
Chłonni wiedzy.
tak. Tak. Ale będziemy jechać tak, no właśnie.
Ale kto będzie nagrywał dalej? Jak
Ale to chyba się tak się kończy ten pojemność ten.
skończył nam się czas i już.
Tak. To Joachimku, my się będziemy zbierać po prostu. Na tyle, ile nagraliśmy, to się nagrało, to umieścimy, dobra?
No dobra. To tam będziesz, będzie potrzeba wyciąć co nieco, nie? Bo to...
Tak, ale myślisz, że tak? To ci prześlę może ten, e, że tak powiem.
A ty to w jakiej formie masz?
Czy ja wiem?
Masz kartę tam jakąś, czy taśmę?
Karta jest, tak, karta.
A pokaż tą kartę, może, może potrafię zgrać.
Nie, nie. Już ci pokazuję. Aha, myślisz, że może od razu tak? Mhm.